Aby zaprogramować kartę w trybie wyłącz wszystko, przyciskamy w dolny klawisz karty. W tym momencie schodzimy aż do pozycji, gdy diody B, D i E pozostaną zapalone. Przyciskamy na środkowy klawisz karty. Wszystkie oświetlenia w domu się zapalą. W tym momencie wybieramy sobie pomieszczenie, gdzie chcemy zaprogramować włącznik wyłącz wszystko. W naszym przykładzie wybraliśmy pomieszczenie numer 7. Przyciskamy na włącznik. Wszystkie oświetlenia gasną i się ponownie zapalają, co będzie oznaczało o prawidłowym zapisaniu adresu w naszym systemie. Powracamy do karty. Teraz mamy możliwość wybrania pomieszczeń, które nie będą się po prostu wyłączać, gdy naciśniemy na włącznik wyłącz wszystko. Przyciskamy dolnym klawiszem w dół. W tym momencie zgasną wszystkie oświetlenia i będą się paliły diody od 1 do 12. W naszym przykładzie wybraliśmy sobie pomieszczenie numer 10, czyli udajemy się prawym klawiszem do pomieszczenia numer 10, czyli akurat na karcie do wyjścia numer 10. Naciskamy na środek, eliminując te oświetlenie. Ponownie naciskamy na górny klawisz karty. Tak jak możemy zauważyć, zapaliły się wszystkie oświetlenia oprócz tego numer 10. Żeby zakończyć zaprogramowanie, naciskamy ponownie na środek karty i górnym klawiszem powracamy na pozycję diod A i E, co będzie oznaczało pozycję gotowości, czyli system jest operacyjny. Wychodząc z domu naciskamy na włącznik wyłącz wszystko. W tym momencie gasną wszystkie zapomniane oświetlenia i możemy opuścić spokojnie dom.